Nowoczesne rolnictwo to również zastosowanie innowacyjnych technologii. Dysponujemy w ramach firmy AGRODRON Polska możliwościami wykorzystania bezzałogowych systemów latających do tego, aby móc efektywnie realizować różnego typu rozwiązania aplikacji w rolnictwie. Między innymi możemy dzisiaj z zastosowaniem bezzałogowych systemów, czyli po prostu dronów, aplikować biologiczne środki ochrony roślin, aplikować nawozy dolistne. Możemy również rozsiewać granulowane nawozy, jak również dokonywać wsiewek różnego typu roślin w rosnący wysoki łan. Na przykład możemy w bardzo łatwy sposób rozsiać seladerę w wysoki łan zbóż po to, żeby uzyskać pełne pokrycie roślin do tego, żeby można było w krótkim czasie niekoniecznie wykonywać kolejnych upraw polowych po to, żeby mieć uprawy poplonowe. Przede wszystkim na dzień dzisiejszy chcielibyśmy zwrócić uwagę na możliwość wykorzystania dronów do aplikacji chociażby nawozów dolistnych. Dysponujemy dronami, które są w stanie zabrać na pokład w przypadku jednego oprysku od 10, 16, nawet do 30 litrów substancji i w efektywny sposób w ciągu godziny dokonać oprysku od 10 do 15 hektarów. Dzięki temu wzrasta nasza efektywność, mamy znacznie mniej ścieżek technologicznych i nie niszczymy roślin, które są już w wysokich stadiach rozwoju, czyli możemy stosować dodatkowe nawożenie w wysokich roślinach. Wyjątkowo interesującym rozwiązaniem jest również możliwość rozsiewu trichograma, tak zwanego kruszynka, w wysoko rosnącą już kukurydzę w przypadku występowania omastnicy. Także stosowanie dronów to przede wszystkim zwiększenie efektywności, możliwość automatycznego zadawania upraw i oprysków bądź nawożenia, a z trzeciej strony na początek możemy w efektywny sposób zdefiniować na dzień dzisiejszy, jak wygląda funkcjonowanie pola. To jest Specjalna możliwość aplikacji dronów z kamerami multispektralnymi pozwalającymi nam ocenić, jak wygląda rozwój poszczególnych upraw w cyklu uprawowym, stadiach rozwoju, jak również występowanie roślin czy stresów związanych czy z niedoborem wody lub stresów związanych z niedoborem substancji odżywczych. Bardzo istotnym elementem jest również to, że możemy efektywnie stosować chociażby nawozy dolistne, zarówno nawozy oparte o zasilanie mikro- i makronutrientami, jak również enzymami wzrostowymi.